Mam w ręku nowy, wyjątkowy numer Wędkarskiego Świata. Dlaczego wyjątkowy? Dlatego, że jest to numer 300. Już 25 lat tytuł jest na rynku. Przewinęło się przez niego wielu autorów, wielu redaktorów, natomiast tytuł jest cały czas ten sam. Żeby to uczcić, przeprowadziliśmy wywiad z Piotrkiem Piotrowskim, wieloletnim wydawcą Wędkarskiego Świata, wielkim pasjonatą wędkarstwa i podróży. Zachęcam, naprawdę ciekawy wywiad, można się dużo dowiedzieć o jego pasji. Jeżeli chodzi o rybę miesiąca, to w grudniu postanowiliśmy, że tą rybą miesiąca będzie okoń i dlatego dosyć sporo jest artykułów poświęconych właśnie tej rybie. I tak na przykład Kamil Grzelak poświęcił swój artykuł łowieniu okoni na starorzeczach, o tym, w jakie można w tym czasie przechytrzyć. Również przygoda miesiąca jest oczywiście okoń, piękna ryba, 45,5 cm, złowiona przez Piotra Borucha. Opisuje tą przygodę. Cezary Łoś z kolei zdradza, w jaki sposób dobrać się do tych późnych okoni grudniowych, gdzie woda już jest zimna i trzeba specjalne triki stosować. Również w grudniu nie tylko okonie łowimy, ale i szczupaki, dlatego ja poświęciłem swój artykuł o szczupakach, gdzie takie łowienie ciężkie, grudniowe szczupaków z dużymi przynętami. Również Jędrek Chorążyczewski napisał artykuł o łowieniu szczupaków, tym razem na płyciznach w grudniu, ale na bardzo płytkiej wodzie. Oczywiście Mirek Golański zdradza patenty swojego dziadka, jak najbardziej szczupakowe, dotyczące blachy wahadłowej. No i nasz korespondent z Irlandii, Jacek Gorny, tym razem opisuje denkę szczupakową, czyli nic innego jak trolling z obciążeniem specjalistycznym, gdy już szczupaki zejdą naprawdę głęboko, są powyżej 20 metra, jak się do nich można dobrać. Również Michał Krzyżanowski napisał o łowieniu dużych szczupaków na naprawdę duże przynęty. O swoim sposobie na jesienne drapieżniki opowiada Mariusz Drogoś. Nie zabraknie też materiałów dla karpiarzy. Paweł Smyk, oczywiście wierny metodzie, opisuje kolejne triki. O taktykach, gdy jest zimna woda i łowieniu zimnych karpi z kolei napisze Waldemar Woźniak. A o swoistym minimalizmie karpiowym, czyli o zmniejszonych przynętach i zanętach, napisze Tomasz Słowiński. Nie lada gratką dla łowców białorybów będzie cały cykl artykułów poświęconych łowieniu na fidery. I tak, Tomasz Kanclerz napisał o zawodniczym łowieniu na fidery. Z kolei Rafał Reiter zdradza, jakie zastosować patenty na rozciągliwość, czyli stosowanie amortyzatorów w metodzie fiderowej. Marcin Kostera z kolei skupia się na łowieniu na kanale Gdy jest naprawdę zimno i wydaje się, że już wszystko się skończyło, nie ma jak łowić. Tymczasem on pozdradza, w jaki sposób dobrać się do tych ryb zimową porą. Maciej Białdyga zdradza patent na zimową zanętę. Oczywiście poza tym jest dużo innych artykułów. Zachęcam Was bardzo serdecznie do lektury nowego, wyjątkowego numeru WŚ-a. Z okazji zbliżających się świąt oraz Nowego Roku chciałbym wszystkim nam życzyć, żeby przyszły nadchodzący rok był dużo bardziej normalny, żebyśmy mieli czas na nasze hobby. Do zobaczenia nad wodą.